Nazywam się Genowefa Bańkowska. Jestem sołtysem wsi Juchnowiec Górny. Mieszkam w Juchnowcu Górnym i jestem sołtysem piątą kadencję. Ponieważ nie myślałam po prostu o tym, ale na pewnym zebraniu zgłosili mnie mieszkańcy. No i zgodziłam się i niestety zostałam. <laughs> Wybrali. No wieloma rzeczami w tej chwili to mamy trochę przez tą właśnie epidemię trochę więcej tych zajęć, bo mieszkańcy nie bardzo mogą też do urzędu gminy, to coś tam zawsze potrzebują, coś tam zawsze pytają. W tej chwili na przykład jest okres roznoszenia podatków i śmieciowe ustawa weszła nowa i bardzo dużo pytań jest na temat tych śmieci. No w tej chwili to pytają właśnie o deklaracje, bo są zniżki dla mieszkańców, którzy mieszkają sami i są emerytą lub rencistą, i są zniżki dla dwóch emerytów czy rencistów. I właśnie to o to właśnie pytają. I często trzeba przyjść do gminy właśnie pobrać, no bo niestety jeden może, drugi nie może i proszą, także to tak jakby, no może nie do obowiązków należy, bo to powinni każdy sam, no ale człowiek chce pomóc ludziom i, i to robi, przychodzę, biorę, pobrałam kilka wniosków i roznoszę właśnie. Roznosimy też nakazy na podatki raz do roku, a zbieramy kwartalnie za podatki. Niektórzy płacą właśnie do mnie, niektórzy proszą przyjść do mieszkania, bo nie, nie dadzą rady, czy, czy po prostu zapominają. No też współpracujemy do gminy, coś trzeba przekazać do urząd gminy, czy dzwonią panie, czy, czy my same idziemy, pytamy, co, to, co się zmieniło, co trzeba jeszcze zrobić, co trzeba przekazać mieszkańcom. No i na tym nasza taka praca polega. Odważny to na pewno.
Bo czasami tak jest, że jedni pochwalą, coś tam powiedzą, a inni niestety poganią, coś tam źle się robi, że coś się nie dopilnowało. W, w szczególności teraz, jak były te śniegi, mrozy, to bardzo dużo telefonów od mieszkańców, czemu nie odśnieżone, czemu za mocno odśnieżone, czemu wejście za, zasypane, czemu nie odsypane, czemu ścieżka jest nie, nieodśnieżona. No niestety wiem dokładnie, bo się współpracuję z Urzędem Gminy i z kierowcami też się rozmawia. Nie nadążyli po prostu, ale w miarę swoich możliwości było naprawdę dobrze odśnieżone. Ścieżki były też poodśnieżane, powiat pomagał i nasi kierowcy też się starali, właśnie odśnieżali i nocami, i dniami, także uważam, że, że było to dobrze zrobione. No ale niestety są takie pomówienia, pretensje, że to było źle, że to było niedobrze. No trzeba być i, i cierpliwym, żeby odpowiedzieć, żeby nie denerwować się, żeby w miarę swoich możliwości jakoś przekazać to też, jak to się dzieje i co to jest. No chyba takie spotkania z mieszkańcami, których połowa to jest za na przykład, połowa jest przeciw jakiejś tam decyzji, podjęcia decyzji, przeważnie to z Funduszem Sołeckim. Jak były spotkania, to jedni byli za, żeby coś tam zrobić, drudzy byli przeciwni, żeby coś tam zrobić. No i niestety te dwie strony trzeba było pogodzić. Czy, czy tak, czy tak, czy inaczej, tłumaczyć, tłumaczyć się samemu, tłumaczyli też i, i mieszkańcy, że to można, tego nie można, bo to były zadania własne gminy. Także nie można było wszystkiego zrobić, co chcieli mieszkańcy. I to jest takie trudne, że, że trzeba to wszystkich wysłuchać i wszystkim umieć odpowiedzieć, wiedzieć, co powiedzieć i, i jak powiedzieć, bez spokojnie, bez nerwów. I, i to takie trudne, trudne czasami momenty są właśnie. W gminie Juchnowiec jest od ubiegłego roku czterdzieści siedem sołtysów, ponieważ sołectwo Olmonty podzielono na Olmonty i Izabelny. To czterdziestu siedmiu sołtysów. No chyba wszyscy coś mają do powiedzenia, bo każda wieś coś tam sobie chce, <laughs> coś tam brakuje, coś tam nie tak. Także no jest no, sporo takich aktywnych sołtysów, którzy, którzy coś mają zawsze do powiedzenia.
No najbardziej chyba takim rozrywkowym sołtysem to sołtys Dorożek, pan Roman Szpica. No też właśnie Roman Szpica. Najbardziej aktywny. Może nie do tańca, ale do śpiewu to tak. Najlepiej tańczy to chyba nasz przewodniczący sołtysów, właśnie pan Drozdowski Ignacy. Pierwszy tancor w naszej takiej całej sołeckiej tej drużynie. Ojej, no nie wiem. Znaczy w tej chwili już dawno się nie spotykaliśmy, no to, to nie bardzo, bo i nowi sołtysi przybyli i, i starzy, to także no nie mogę powiedzieć w tej chwili. Bardzo dobry. Bardzo współpracujemy z panem wójtem i naprawdę jest przychylny, bo gdy spotykamy się nawet na takich zebraniach, czy, czy jakiś telefon, czy coś chcemy się dowiedzieć, bardzo chętnie przyjmuje w urzędzie. Po prostu nie musimy czekać na jakieś tam godziny, tylko mówi, że w tej chwili możesz przyjść, czy mo- możecie przyjść, coś tam się dowiedzieć, coś tam powiedzieć, coś tam przekazać. Czy my się zwracamy do pana wójta o coś z pytaniem jakimś, to bardzo chętnie nam odpowiada i oczywiście pomaga, jeżeli coś tam nam nie wychodzi, czy, czy coś tam jest nie tak, jak powinno być, to, to potrafi nam wytłumaczyć, powiedzieć, że to można, tego nie można, nie możecie tego zrobić, nie możecie tego, czy nie możesz tak, czy nie możesz tak. Także współpraca jest naprawdę super. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze się czują, naprawdę chwalą, chwalą pracę Ośrodka Kultury, chwalą te zajęcia. U nas na przykład dzieci to już się dopominają, kiedy lato okej będzie, kiedy będzie można przyjść do Ośrodka Kultury. I, i też sołtysi mówią, że jeżeli coś potrzeba, się zwracają o coś, to też bardzo chętnie i, i zostają załatwieni tak jakby pozytywnie i, i bez żadnych przeszkód. Także współpracę mamy też bardzo super dobrze. Chwalimy pana dyrektora i wszystkich pracowników i także dalszej współpracy czekamy.
No, życzę jak najmniej problemów, jak najwięcej zadowolenia z tej pracy, niby to praca społecznej trochę, ale jak najwięcej takich przyjemnych słów, przyjemnych zdarzeń takich w swoim środowisku, w swojej wsi na przykład, w swoim, żeby, żeby mieszkańcy byli zadowoleni też z nas, wszystkich sołtysów. No i oczywiście życzę zdrowia, swobody ducha, pokoju, spokoju i współpracy właśnie z Urzędem Gminy, tak jak i z GOK-iem, żeby to było, się współpracowało właśnie dobrze, no i między nami sołtysami, żeby się działo tak dobrze, jak się dzieje do tej pory.